Hola compañeros, mi nombre es Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy na moim kanale. Dzisiaj ze mną w drużynie jest pan Marcin
Dobry wieczór.
oraz Habel.
No elo.
Mam demony.
Gramy sobie na pana Dziadziora, na pana e, Enzo oraz na
Mam <laughs> demonki.
Mam nieumarłych, którymi nie umiem grać.
Jorę. Może potrafisz zrobić rusha czy nie? Czy nigdy nie próbowałeś?
No to jak najszybciej ta piąta era.
Nie piąta, tylko czwarta i nie klikasz, broń Boże, drugiej ery, dopóki ci się ten główny budynek nie zbuduje, bo ci się zbaguje, rozumiesz?
I wziąć czwarta era. No, no wiem o tym, wiem o
Skowron?
Co?
wiem o tym.
Skowron, co się wypełniało w tych demonach, bo zapomniałem.
Krycha kamień.
A co się wypełniało?
Krycha kamień, krycha kamień.
Dobra.
A w nieumarłych?
Mam, mam rój, więc możemy to przewalić, ale zobaczymy, jak zagram tym rojem.
A w, a w nieumarłych? W nieumarłych co?
Nieumarły złoto na starcie, ale nie wiem, czy chcesz raszować, bo tak naprawdę jak chcesz raszować... Nie, nie wiem, nie raszuj lepiej, bo ci to nie wyjdzie i... Chuj z tego wyjdzie jeden wielki. Chuj wielki, dwa bąbelki.
To co mam wypełniać?
Eee, złoto, metal, krycha. Na końcu kamień, jak będziesz chciał, ale nie wiem, czy będzie ci to potrzebne.
Złoto, metal i krycha.
No, złoto, metal, krycha, kamień w takiej kolejności.
No dobra. Złoto, metal, krycha, kamień. Dobra. Złoto, metal, krycha, kamień. Złoto, metal. No i teraz budowanie przez zombiego, kurde, zajmie...
No niestety.
Piepre. No.
No tak to działa.
Pierdyliard lat. Dobra, mówi się trudno. O Jezus, no. Szybciej buduj, ty nieogarnięty człowiek, nieumarła istoto.
Habel środek przejmuje od razu.
Mhm.
On ci da potęgę. Jakbyście mi dali po pięćdziesiąt kamienia, bym się ucieszył.
Co ty? Co ty chcesz ode mnie?
Mar Marcin, bez szans.
Hmm.
Przepraszam. pięćdziesiąt?
No, Przydałoby się.
Dobra, dam ci sto.
O.
Ale kurde...
Yy, na górze jest rycerz.
Pamiętaj.
A po środku już patrz. Po środku jest baśniak.
O kurde, nie.
Baśniak mnie raczej skontruje.
Ojaja.
Co jest na dole jeszcze nie wiem, bo mi się oczywiście nie chce odkrywać.
Tak na baśniaka. No zobacz, musisz to zobaczyć. Dlatego baśniaka się bardzo boję. Habel walcz o środek.
Oj, a, dobra, czekaj, już on... Wiem, wiem, wiem. Dobra, da ktoś złoto?
Mm, nie bardzo, bo ja będę potrzebował zaraz mocno.
No, mogę ci... Daję ci dwieście.
Dobra.
No, trochę kamyczka mi brakuje.
O, już z Briganem chciał. Cfel jeden. No to chabniś.
Baśniak będzie chciał mnie zraszować na pewno.
Serio? Kurde.
Sprigany na dole też jest baśniak.
Kurwa.
Mm. Czekaj, serio?
Przejebane to jest.
O kurde.
Ja nie mam ja odpowiedzi na te sprigany. Potrzebuję piątą erę robić.
Przesrane trochę jest. Tak szczerze. Tak serio, szczerze jest przejebane.
No jest przewalone ostro, zwłaszcza że oni są i tak średnia, ich, ich skilla jest, myślę, wydaje trosze, mi się wydaje troszeczkę lepsza niż nasza.
Mm.
Być może.
Tak było i tak jest.
Dobra, więcej hasków może. Może coś tam zatrzymają.
Dobra, buduj się ten. O, ten buff jest dobry, dobra. Ten buff jest dobry, więc muszę go zostawić. Znaczy zrobić. Szybko.
No demony tam może coś zrobią, ale...
Dawa, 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 dobra.
No Jezu, orków mają, to nie są baśniaki.
No, przesrane.
Baśniak jest ze środka, na dole jest ork.
Serio?
<laughs> Ja pierdolę.
O Jezu. Ma ktoś kamyki?
Będą się na, na mnie fokusować z jakiegoś powodu, mimo iż mam gówno rasę.
Rój to nie jest gówno rasa.
Skowron, masz kamień?
Nie dam ci kamienia, potrzebuję.
Mm.
Dobra, potrzebuję e, bohater tutaj. Co tam idzie?
Idę e, rycerza atakować.
Co będą rycerze ciebie atakować?
Ech.
Idę ich atakować.
A, dobra. Źle usłyszałem.
W ogóle weźcie mi to wypełnicie tak. A tutaj tak.
Dobra na górze, dziadzia.
Ja potrzebuję piątej ery.
No nie. On mi to wyrży. Fuj.
Krychę mogę komuś dać, jak ktoś chce, nie wiem, dam tobie, dam tobie.
No nie.
Okej.
Ja mam dostatek krychy, kurde.
Co?
Dostatek krychy mam.
Macie
Jakim
Znaczy nie, jeszcze
żelazo?
cudem masz dostatek krychy tą rasą teraz?
kamień.
Gdzie są twoje, nie wiem, cienie, lisze, cokolwiek?
Dobra.
W ogóle dawaj mi tu armię na dół!
Zaczekaj, zaczekaj.
Kawalerię, cienie, lisze, jednego rycerza pogromcę, żeby chaos powodować, cokolwiek. Dawaj mi to.
Macie żelazo?
Nie wiem, mam, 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 mogę dać.
To daję.
czterysta mogę dać.
Dobra, przenoszę.
Ale potrzebuję teraz tak, przerwać produkcję wojsk. Wszystkich. Potrzebuję piątą erę kliknąć i możemy wrócić do no, produkcji.
Dobra, zrobił się ten gówniany ten, czy... Jeszcze nie.
Wchodzą we mnie orkowie. Halo?
Broń się.
Mm.
Potrzebuję pomocy, tak delikatnie mówiąc.
Mamy.
Idę. Tylko że ja jeszcze cię nie mam, kurde.
No tak średnio z tym rycerzem, kur...
Mam cienie.
<clears throat> Może mu tą jedną wieżę rozkurwię. Ja.
Cienie z tego zrubote... Dobra, napierdalaj, dobra, niech się napierdalają, ale niech one biją, a nie stoją w miejscu, co one są takie zlagowane, wszystko popadało ci.
Zlagowane są, bo lagi, kurde, mam, nie wiem czemu znowu.
Dlaczego masz lagi i, i nawet czy to Artur zakładał, czy to ja, to tak czy siak masz lagi. Tak być nie może.
Hmm. O kurde.
To mi postaw. To mi postaw.
Macie kryształ?
To mi pos... Ty mi postawisz.
<clears throat>
Ej.
O kurde.
E, dobra, wybroniłem się. Luz. Nie wiem jak, ale...
Jak macie kryształ, to poproszę.
Dobra, was już nie chcę. Ale mogą się jakieś kataski później przydać, tylko potrzebuję innego budynku. Eee, tutaj was, tutaj jeden niech wyjdzie i też ciebie.
Dobra, da ktoś trochę? Mhm.
Nie, ja już nie będę mógł dawać, bo będę szedł do piątych poziomów tych.
Ja bym...
Tylko że ja nawet nie wiem, czy będę mógł tymi liszami coś zrobić, jak jak mm.
Nie wiem, musisz spróbować zaryzykować. Ja będę osy robił jakieś w razie czego.
Macie żelazo? Żelazo.
Mam żelazo.
Dawaj. Dużo mi dajcie. Bardzo dużo potrzebuję. A demon.
Kurczoczki.
I złoto, jak macie.
Kamień jak macie.
Masz pięćset.
No super. Piąty. Czwarty. To. To. W razie czego kataski. Ale to potrzebuję... No, złota potrzebuję teraz. O kur...
No złoto to ja ci nie dam, kolega.
Tu jest zapełnione, zapełnione.
Hmm.
Tam też zapełnione, no to trochę dupa.
Złoto to ja bym poprosił.
Mm. Złota mi dajcie ktoś.
Ja ci nie dam, bo nie mam.
Nieumarły.
Złoto?
Daj mi złoto.
Proszę. Już.
Kamienia mi dajcie. Kamienia, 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 kamienia.
Masz. Idę górę atakować.
Kurwa, we, wchodzą we mnie, ja wyszedłem, a to oni mnie biją teraz.
No. Habel, pomóż mu tam.
Mm.
Potrzebuję pomocy w chuj.
Ma, masz kryształ, Habel.
Z lagami będzie ciężko.
Masz kryształ. Przerób to szybko na cienie. Daję, daję ci tysiąc kryształów, no przerabiaj to na cienie.
Mam.
No i przechodź tam. Ja idę górę atakować.
Ech, kurde, już są te, nie przygotowałem harpi. Szamany mi tu poruchają. Cieniami to dawać to cieniami.
O! Nie mam lagów, dobra. Nie mam lagów.
Jezu.
Wchodzę w górę.
Ale się ekspią.
O!
Kurwa, ciężko, ciężko ładnie.
O!
No to chamie ten mi prostak. Wyzwanie umarłych! A nie, jeszcze nie mam, dobra. Jeszcze mam te cienie? Jeszcze mam te cienie, lol.
Pewnie, że masz, one są zajebiste.
Daję kryształ Hablowi.
Daj, daj kryształ teraz mi.
Kurde, chyba się broni na górze. Ale mu bardzo dużo armią chyba.
Czekaj! Kurde, zaczekaj, zaczekaj, bo ja mam takie buffy. A nie, jeszcze się nie zrobiło, dobra.
Kurde, nie mów mi, że ty nie przejdziesz, pajacu.
Ale złoto, złoto potrzebuję.
Nie, nie mogę was tu robić.
Mm.
I robić jeszcze koszmary, nie? Jeszcze trochę w dwóch będę robił.
Dajcie mi ten, krychy.
Złoto? A? Mm.
Jeszcze daję.
W razie czego osy też, nie wiem, może się przydadzą. Eee, zrób szkielety z tych trupów.
Mm. E.
Dobra, i coś tam pomorfuj, jak możesz.
Kurde, żebym miał przynajmniej czym? Znaczy...
Ej, czemu łupieżcy będą osłabieni SkowronV?
Bo są za mocni.
No naprawdę, oni są...
Ale tyl tylko H P, bo tam nie patrzyłem dokładnie. Żelazo mi dajecie.
Jakub trup satan de atak. <laughs>
Mogę dać żelazo.
Kurde.
Ale ja potrzebuję krychy.
Już ci daję pieniądze.
Z tym to ci nic nie, nie zdziałam, skoro... Atakują, atakawają.
A te
Znowu od frontu?
I wszystkimi tymi.
demony są. Kurwa.
Naprzód moje cienie.
Cienie by mi się na górze przydały. Mogę kamienie dać, chcecie?
Kurde.
Dawaj wszystko, co tam możesz.
To masz.
Mm.
Daję tysiąc kamienia.
O kurde.
Nie.
Moje cienie! Przecież one są nie do zabicia.
Masz pięćset krychy na cienie. Nie, jak stracimy go, to... Nie no, SkowronV wybroń się.
No to dawaj mi tu więcej jednostek.
Kurde. Atakuję, ataka, ataka, ataka.
A.
Proszę, no wybrońcie się.
No. O.
Spokojnie, panie Marcinie. Moje cienie już przed...
No widzę jak spokojnie.
Tylko że tutaj jakiś ogr jest.
Co spokojnie?
Nie, ten, ten ork kontruje mnie.
Nie wkurwiaj mnie, no. Spokojnie.
Dobra, ma, ma ktoś szybko metal?
Jezu, nie.
Chciał.
Szybko, tak szybko, tak szybko, tak szybko. Kurde, sto metalu. Potrzebuję dokładnie zdobędę sto metalu. Dobra.
W baśniaka będę wchodził.
Super, ale to tak... Weź te demony do mnie może podeślij, a nie wchodź w baśniaka, bo ty tego mnie pokonasz. Tracę budynki produkcyjne piątego poziomu, no wchodzi mi w bazę przecież, kurwa.
Idę. A ktoś...
Weź tu, zasłoń mi bohatera, ja nie mogę uciec bohaterem, jak tak tu wygląda to. No przecież ja nie ucieknę bohaterem stąd już.
Czekaj, czekaj, czekaj już.
Weź te jednostki z góry mu zabij ktoś.
Kurwa.
Z cieniami, cieniami, kurwa, cieniami daję ci krychę, cienie z
No już są problemy.
Nie mam krychy.
tego zrób. Cienie, cienie, no dałem ci pięćset, kurwa.
Daj krychę ktoś szybko. Tysiąc krychy jeszcze. Dobra, mam.
No dupa, zginie mi bohater, nie ma szans. Za późno te demony przyleciały.
Kurde.
Ja nie wiem, czemu w ogóle te demony nie były od razu u mnie. Bez sens.
Hmm, chyba czas na mnie, kurde. O kurde. Chyba czas na mnie, kurde, no. O!
Żelazo macie?
Z gór atakują jeszcze, nie fair!
No pierdolę. I chuj.
Wal wieżo, wal! Wal wieżo, wal! Walcie mę piory!
Kurde, szkoda, że bohaterem się nie udało uciec, za późno zareagowałem.
Już nie ma co.
Nie wiedziałem, że jestem aż tak otoczony, że cała linia wojsk była. Szamani z karłami, to były smoczki. Nie, nie mogłem uciec.
O kurde. Hmm.
Weź tymi demonami na, na dół leź, no zobacz, co się dzieje z naszym nieumarłym, Marcin.
Nie, nie wyszło mi.
Co ty chcesz tymi demonami w rycerza teraz wchodzić, kurwa?
No ma, nie udało mi się.
No i tak to przegraliśmy. Sami nie damy sobie i tak tam rady.
No ale mimo wszystko musisz nie popełniać takich błędów.
Nie poddawaj się, kurde, no.
Te demony powinny być tutaj. Wypełniona jest ta wieża trzema cieniami i bohaterem?
I to w takim razie jak ja te na dół, demony na dół wezmę, to nie
Co jest?
Kurwa nie jest.
za.
Ja pierdolę, czemu? Nic tam nie miał, ja pierdolę, nic tam nie miał w tej wieży.
LOL?
Co za gość.
O kurde. Hmm. Nic nie miałem, no.
Kurde, gdybym ja tam jeszcze bohatera miał swojego u was, to byłoby uroczo. Jeszcze można by się pobić.
Ale jako, że Skowron miał średnią.
Ale Marcin tak się nie wybroni.
To jakim cudem odkryte mam tak tego o, orka dziwnie?
Szamani go porobią.
Ja też mam.
Produkujcie się szkielety za zabój... za tego. No.
No, od góry już idą.
Szkielety masakry i terroru.
Masz jakieś harpie na tych demonach? Czemu nie masz drugopoziomowego gniazda i harpii? Przecież oni mają orków.
No bo nie mam.
Walcie, walcie, walcie.
No stary, no zobacz, co się teraz stanie. Jeszcze twój bohater zginie od piorunów.
Walcie te, te smoczki, kurde, partyzantka.
Nie, nawet nie od piorunów, od autoataków się zaciął na budynku.
Mi się nie chciało leczyć. Dobra, ja wychodzę.
O kurde, już zniszczyłem mą bazę. Czemu, czemu wyszłeś?
<laughs> W sumie.
No, czemu nie?
Ale, ale wyekspiony jest ten cień, o kurde.
Kurde, H P jakby zraszował.
Potężna baza tu powstaje, nigdy jej nie odnajdą.
Ty wszystkimi błyskawicami <laughs> atakował i mojego... Już nie, dobra.
Nawet jakbym miał te harpy, to tak bym rozjebał, bo miałem za mało armii na górze, bo kurde, zostałem na dół.
No fajne mieli rycerze, istoty lasu z orkami i rycerzami, no fajne mieli laski.
No lepsze od nas.
No delikatnie mówiąc.
Mówię.
Baśniaki dawały złoto pewnie tym ryckom. Orkowie mogą sobie kamień generować, od, za ka-, z każdy zniszczony budynek dostają sto kamienia.
Na pewno, no nie. Gramy jeszcze?
Ja mi to już starczy, ja muszę się zająć innymi sprawami. Dobra, drodzy Państwo, dziękuję bardzo za uwagę. No, niestety, wyszło jak wyszło. Nie pykło. Trochę słabo może tym, tym rojem zagrałem. Pierwszy atak fajnie wybroniony, ale później jak już doszli szamani, ja nie miałem jeszcze harpii. Bardzo późno te harpie doszły, mnie za późno. Zapomniałem w ogóle kompletnie o tym, że w momencie, gdy miałem czwartą erę, powinienem się skupić na harpiach. Zamiast tego myślałem sobie tylko o Skorpiopriestach, żeby kręgami rozwalać yy, baśniaki.
Bo Scorpio przecież mogliby to porobić, a o harpii po prostu zapomniałem.
Ale or orka nie porobią.
Co?
No, mówi się trudno.
Nie, orka nie porobią.
Z ork... No, z, z harpiami bym miał szansę. Miałbym szansę większe.
No ale kongami nie porobisz.
No, czy na pewno bym... I tak bym nie, nie przegrał, wiadomo, na orka i baśniaka, jakbym był tam sam. Ale jakby tam były demony i cienie, no to bym dał radę, kurde.
Teraz od początku, od początku.
Hmm.
Drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Ze mną by, był pan Marcin jako demon u góry w sojuszu.
Do widzenia.
Był pan Habel w środku jako nieumarły.
Dobranoc.
Ja byłem jako rój. Był sobie też Enzo jako...
Ko opaty.
E, co tam miałeś?
Ork.
Orków.
Ork. To ja.
Był też Dziadzior jako rycerze i Jora jako baśniaki.
Jej.
No, no dziękuję, pozdrawiam i polecam. Skowron piąty.
Do widzenia.